Rozmowa Radia Index. Rozmowa Radia Index.
A naszym gościem dzisiaj jest pan Andrzej Bocheński, radny klubu Zielona 2020. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Wczoraj sesja Rady Miasta, sesja ciężka, można byłoby powiedzieć, pod względem gatunkowym i nie chodzi o bardzo ciężkie uchwały dotyczące tego, jak ma funkcjonować miasto w najbliższym czasie, ale między innymi sprawy personalne poruszaliście wczoraj Państwo. Pierwsza kwestia związana z wygaszeniem mandatu radnego Kamila Kawickiego. Druga kwestia dotycząca zmiany warunków pracy i płacy, uposażenia przewodniczącego Rady Adama Urbaniaka, bo tutaj Rada musi wyrazić jednoznacznie zdanie w tej kwestii, jeśli jego pracodawca zamierza zmienić mu te warunki. Co pana zdaniem miało dużo cięższy wymiar? Czy można w ogóle porównywać te sprawy w jakikolwiek sposób?
Nie, nie da się porównać. Znaczy, te sprawy, obie te sprawy dla mnie nie miały takiego ciężaru, jaki pan jakby wyostrza. Ja wiem, że ciężko było ludziom o tym rozmawiać, tylko nie rozumiem, dlaczego było ciężko rozmawiać.
No radnym też było ciężko, jeśli spojrzeć chociażby na wyniki głosowań i to ilu było obecnych w czasie głosowania chociażby.
Niektórzy radni nie wzięli udziału w głosowaniu, bo nie zdążyli, a niektórzy radni, jak szefowa mojej komisji rewizyjnej, pani Bożena Ronowicz, najpierw wnioskowała do nas, projektodawców tej uchwały, do mnie i do Filipa Gryko, żeby wycofać tą, a później będąc na sesji nie zagłosowała, czyli w dokumentach nie ma jej głosu, tak?
O zmiany porządku.
To tak też można.
Ale co to jest? Ucieczka od odpowiedzialności, czy jak można to traktować?
Tak
Nie no, to jest prawo radnego, tak?
źle pojęta solidarność chyba. W mojej ocenie tak to wygląda. No, z kapitalnym głosem wyszedł pan przewodniczący Bukiewicz, który powiedział, że będzie głosował za zabraniem tego mandatu panu Kawickiemu za te pijaństwo i jazda samochodem, ale jednocześnie wskazał, tylko nie wiem, czy w kierunku mojego klubu Zielona 2020, czy Lewicy, że te donosy do prasy centralnej to na pewno były stąd i między nami jest donosiciel. Czyli muszę głosować, czytaj z takiej wypowiedzi, bo takie są polecenia partyjne i nie wypada inaczej.
A swoją drogą ktoś, mówiąc kolokwialnie, mnie podkablował, tak?
Ale nie było nic złego. Z takich ciekawostek może to, zresztą prasa o tym napisała, to to, że w trakcie swojej obrony nasz kolega Kamil Bronił się różnymi chwytami, opiniami profesorów, żeby go nie porównywać do tych, którzy kogoś zabili. Zapytałem tylko, czy ma świadomość tego, że może policja uratowała życie komuś poprzez to, że go szybciej zatrzymali. Nie, mieliśmy straszny wypadek kilka dni temu, gdzie chłopak z taką ilością alkoholu wywiózł na tamten świat swoje koleżanki i kolegów. Nie ma tu gradacji. Wierzę w jedno, że nie chciał, że nie planował, że nie myślał o tym, że może być pod wpływem. I to są błędy każdego. Już wtedy powinien w mojej ocenie poddać się i zrezygnować z mandatu. Nie zrobił tego. Liczyłem, że dojrzeje do sytuacji.
No między innymi pan Kamil Klawicki wczoraj powiedział, że oto słyszał takie głosy, rozumiem od kolegów radnych, bo przecież nie wskazał nikogo personalnie, że mówiono mu spokojnie, odwołuj się, trzeba próbować, tak, trzeba kombinować, mówiąc dosadniej,
Ja sam mówiłem, Kamil, jesteś w trudnej sytuacji.
i może dotrwasz do końca kadencji.
Nie ma się co załamywać, bo życie się i dalej tak uważam, życie toczy się dalej. Natomiast w momencie, kiedy dowiedziałem się, że po wyczerpaniu wszystkich terminów, w ostatnich terminach zgłasza do sądu projekt o to, żeby mu z urzędu przydzielić adwokata, bo go nie stać, nawet ja, stary, cierpliwy człowiek, nie wytrzymałem. I ten wniosek podpisałem. W tej całej sprawie zmartwił mnie też głos Zbyszka Bartkowiaka, chyba najstarszego radnego w naszej,
Radnego seniora, tak można byłoby powiedzieć.
radnego seniora w naszej radzie. Otóż Zbyszek powiedział, że błędy się popełnia i tu się z nim zgadzam, że trzeba wybaczać, tu się z nim zgadzam. Zagłosował przeciw. Jakby zapominając, że chwilę prędzej, kiedy mówiliśmy o sprawozdaniu instytucji, które zajmują się u nas odwykiem, leczeniem z narkotyków, jakby akcentował potrzebę pokazywania tego, naprawiania, leczenia. No ale widać inaczej do innych, inaczej do swoich.
Do swoich.
No szkoda.
Zanim wrócimy do swoich, jak pan to powiedział, czyli do tego drugiego głosowania dotyczącego przewodniczącego i jego sytuacji w jednej z zielonogórskich firm, w jednym z zielonogórskich banków, to jeszcze kilka słów na temat tego, o czym dzisiaj też pisze prasa. Ekolodzy i rowerzyści Idą dalej niż wczoraj poszli radni, którzy wygasili mandat Kamila Kawickiego i mówią, powinien w tej chwili oddać pieniądze, które według nich pobierał niesłusznie i przekazać je na przykład na rzecz stowarzyszeń czy osób, które albo instytucji, które rozbudowują bezpieczeństwo na drogach szeroko rozumiane.
Tak, czytałem ten apel. On oczywiście nie znajdzie żadnego odbicia w dokumentach Rady. To zaczyna się zabawa polityczna faktycznie. Dlatego takiej...
No pieniądze są zawsze interesującym materiałem dla każdego przeciętnego człowieka.
Tak.
Jak już słyszy, że chodzi nie o 1000 zł czy 200 zł, chociaż to dla wielu i tak jest bardzo duża kwota, a o dziesiątki tysięcy, no to już zapala się ludziom żarówka.
No to będą dziesiątki tysięcy złotych. Tak, i tym można grać. To już raczej zabawa polityczna, tym bardziej, że z opinii, które przeczytałem, one prawdopodobnie nie są dosłowne, ale wynika, że mamy w mieście jeszcze wiele, czytaj dziesiątki miejsc, gdzie powinny być przejścia, a ich nie ma, bo z braku pieniędzy ich nie ma. No tutaj będę miasta bronił. U nas naprawdę tak nie ma, że brakuje nam na jedno przejście, czy na 5 przejść dla pieszych, albo ich nie ma z braku pieniędzy, tak?
No chyba że ktoś myśli, bo też budowa przejścia dla pieszych to dużo większa inwestycja niż kilka czy kilkanaście tysięcy złotych.
To tak nie ma w Zielonej. Tak nie ma. Naprawdę tak nie ma w Zielonej Górze. Ja apelowałbym do kolegów cyklistów, żeby no, sprowokowali mieszkańców, nas wszystkich do tego, iżby te wszystkie drogi zbudowane do dzisiaj nie zarastały zielskiem, tak? Wiem, że jest wiosna, wiem, że jeszcze się nie jeździ, ale nie chciałbym zlecać koszenia trawy na drogach rowerowych, tylko żeby one były wyjeżdżone kołami rowerów.
Druga kwestia, Adam Urbaniak, jego firma Bank zmienia trochę strategię swojego działania, jeśli chodzi o firmę. Wiąże się to z restrukturyzacją, także ze zwolnieniami, jak mówią radni. W związku z tym ta firma prosi o to, aby Rada wyraziła zgodę na zmianę warunków pracy i płacy pana przewodniczącego.
Tak, nie brałem udziału w tym głosowaniu. Przewodniczący Radą wie dlaczego. W związku z tym przeciwko głosował tylko mój kolega Filip Gryko. Reszta koleżanek, kolegów była za obroną korporacyjną. W tej sprawie określiłbym to tak, bo mówimy o człowieku ważnym. Adam dla mnie jest osobą ważną.
Jest prawnikiem, czytaj, poza tym, że radnym, jest człowiekiem, nie, jest człowiekiem zaufania publicznego, tak?
Osobą z dużym poparciem w mieście, zawsze bardzo dobre wyniki, jeśli chodzi o wybory.
Jest prawnikiem. Pierwszy raz spotkałem się, żeby prawnik nie poradził sobie z pracodawcą w sprawie różnych zmian około zatrudnieniowych, tak bym to powiedział. Ja nie znam takich przypadków, żeby się nie dogadać. Klimatu politycznego tu nie widzę, a tylko z takiego powodu i po to jest ta ustawa, żeby bronić radnych między innymi przed jakimiś szykanami politycznymi.
Przed lobbyingiem również, przed naciskami.
No, to po to jest ta ustawa. Tutaj tego nie widzę. I w związku z tym nie bardzo rozumiem, czemu Adam Urbaniak, nasz szef rady, pozwolił na wprowadzenie tego projektu uchwały pod obrady naszej.
A może chciał, żeby sytuację załatwić raz na zawsze, jasno i klarownie. Pojawia się uchwała, radni głosują i w zasadzie jest po temacie.
Na to jako większy, mniejszy pracodawca odpowiem, że gdyby mi się zdarzyło, że prawnik, który pracuje czy obsługuje moją firmę, musi u mnie pracować, nie dostałby do opinii żadnego zadania. Ja bym mu już nie wierzył. Żadnej jego opinii. A jeżeli bym mu nie wierzył, to już nie powinien pracować w ogóle. Takie jest moje zdanie w tej sprawie konkretnej. To nie jest tokarz, że jak coś popsuje, to mu zmierzymy, tak? I sztuka będzie kosztowała 4,30.
Tylko czasami chodzi o dużo ważniejsze rzeczy z punktu widzenia funkcjonowania, czasami nawet bycia albo nie być firmy.
Tylko chodzi o bycia albo nie bycia firmy. W związku z tym nie wiem, jak sobie tutaj poradzi Adam teraz w pracy. No rada opowiedziała się, brońmy się nawzajem.
Czego można było się spodziewać, bo to podobne sytuacje miały już miejsce.
Ja tego doświadczyłem kiedyś do naszej rady, jeszcze pracując w urzędzie. Skierowałem jedną prośbę, byłem na jednym z większych klubów radnych z prośbą o poparcie mojego wniosku. Uzasadniłem ten wniosek. Z klubu wyszedłem przekonany, że
Sprawa będzie załatwiona, tak, tak.
klub poprze. No niestety w czasie obrad to się zmieniło. Miałem pretensje, bo mogli mi powiedzieć, że nie zagłosuję. Ja bym ten wniosek wycofał po prostu, żeby nie zatrudniać rady. Więc obrona radnych przed szykanami różnego rodzaju Czasami niepopularnymi decyzjami, tak. No, w tym przypadku takiego uzasadnienia nie było.
To na sam koniec jeszcze kilka słów na temat eurowyborów. Widzi pan już kampanię europarlamentarną? Czy słyszy pan o niej tylko?
Widzę prawdziwego posła u nas, Jurka Maternę, który chce służyć ludziom, a nie układom. I w związku z tym nigdy posłem, europosłem nie będzie, bo tam akurat ta praca polega na budowaniu lobbingu, układu.
A poza tym ma kiepskie miejsce w tej chwili na liście do Europarlamentu.
Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia.
Jest na miejscu czwartym, jeśli dobrze pamiętam, więc bardzo małe szanse realnie na to, aby zostać wybranym.
Ja, jeżeli chodzi o te eurowybory, martwiłem się czymś innym. Martwiłem się frekwencją, naprawdę będzie niska. Tutaj, jeżeli miałbym któregoś z dotychczasowych europosłów pochwalić, to poseł Sojuszu jest widoczny tutaj, pan poseł Liberadzki.
Profesor Bogusław Liberadzki.
Natomiast innych kandydatów nie znamy, nie widzimy, nie wiemy.
Chociaż pojawiają się. Pojawiają się i to już się pojawiają łącznie z tymi, którzy są tak zwanymi spadochroniarzami i muszą przyjechać specjalnie do Zielonej Góry.
Będą się. O, był pan profesor Rosati,
Był pan Piskorski 2 dni temu również.
ale ja mówię o poważnych kandydatach. No zobaczymy. Dobrze, że to dotyczy jakby powszechnych wyborów, że to nie jest wybierane przez gremia.
Ale boi się pan o frekwencję.
Martwię się o frekwencję. Wiem też, że szalonego wpływu europosłowie pojedynczy nie mają, w związku z tym nie bardzo jest ich z czego rozliczać. Będziemy się na pewno jakimiś sympatiami kierowali przy wyborze.
No ale będziemy mieli też wybory po wyborach, jeśli mówimy już o naszą najbliższą okolicę, bo to wybory do Europarlamentu i tuż po referendum.
I samorządowe dobrze.
Nie, mówię o referendum w gminie, które zostanie przeprowadzone w tym wcześniejszym terminie. A tu jak pan wróży, jeśli chodzi o frekwencję?
Moim zdaniem tutaj frekwencja będzie właściwa, czyli powyżej 30% i pozytywna dla połączenia. Niezmiennie od półtora roku mówię, że naprawdę w gminie Zielona Góra mieszka masę mądrych ludzi. Oni dzisiaj się nie wypowiadają, nie przychodzą na te wójtowskie pokazówki, na które muszą przyjść dyrektorzy szkół i mówić, że są najlepsi.
Natomiast jak przyjdzie co do czego, zmobilizują się i pokażą, co myślą.
Bo przecież 70. pozycja w województwie to jest sukces dla szkoły w gminie.
Pierwsza setka.
<laughs> Pierwsza setka, to, że połowa gimnazjalistów, ponad połowa gimnazjalistów z gminy chodzi do szkół w Zielonej Górze.
W mojej ocenie to wszystko będzie ważne, bo rodzice w domu sobie kalkulują, liczą, patrzą na to wszystko, wiedzą, jakie już, za co będzie mniej, a będzie mniej, komunikacja i inne rzeczy. Oni to wezmą pod uwagę i zagłosują. Nie będą robili przyjemności komuś, tak, i uczestniczyli w dyskutowaniu.
Robią to dla siebie i dla swojej przyszłości, swojej i swoich bliskich.
Jak powiedziała koleżanka Mrozek, że gmina dała pstryczka Kubickiemu. No, co ma, wyznaczyli termin, czym dali pstryczka Kubickiemu, pokazali, jacy są sprawni. No. Są po prostu gminni, bardzo gminni są, a mogą stać się miejscy.
Andrzej Bocheński, radny klubu Zielona 2020, był dzisiaj gościem rozmowy na 96 FM. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa Radia Index. Od poniedziałku do piątku o 9:30.